W tym odcinku zobaczymy, jak działa centrum dystrybucyjne polskiej firmy odzieżowej. Nie każdy z tłumu gości odwiedzających galerie handlowe zdaje sobie sprawę, że sklepy odzieżowe Reserved, Cropp, House, Mohito czy Sinsay to polskie marki. Mało tego, wszystkie należą do gdańskiej firmy LPP, która sprzedaje swoje towary w blisko 40 krajach Europy, Azji i Afryki. Sprawną wysyłkę produktów do ponad 2000 sklepów i magazynów e-commerce umożliwia jej centrum dystrybucyjne w Pruszczu Gdańskim. Obiekt o powierzchni 100 tysięcy metrów kwadratowych przystosowany do przechowywania 1,5 miliona kartonów. Zapraszamy dziś do jego zwiedzenia.
Obiekt ten jest wyposażony w najnowocześniejsze rozwiązania służące optymalizacji procesów logistycznych. W centrum dystrybucyjnym znajduje się 5 urządzeń sortujących, 25 tuneli RFID, a także linia przenośników o długości 15 km.
Zobaczmy zatem, jak to wszystko działa. Najpierw rozładowane z kontenerów kartony z ubraniami i akcesoriami trafiają na taśmę. Liczy się tu nie tylko ich zawartość. Kartony podlegają ścisłej standaryzacji gabarytowej, aby maksymalnie wykorzystać miejsce w magazynie. Znaczna ich część jest wykorzystywana dwukrotnie w transporcie towarów z fabryk do magazynu, gdzie produkty są przepakowywane według konfiguracji zamówień zrobionych przez poszczególne sklepy, a następnie tak przygotowane wysyłane są do salonów. To pilotażowy program, ale już pół roku od jego wdrożenia zaoszczędzono aż 900 tysięcy kartonów i kilkanaście procent powierzchni magazynowej. Paczki są następnie skanowane, ważone i mierzone oraz zaopatrywane w etykiety wewnętrzne, pozwalające na identyfikację kartonów w magazynie. A teraz trochę tajemniczo brzmiących nazw. RFID to system elektronicznego metkowania produktu, który umożliwia jego identyfikację oraz lokalizację. Jeszcze w szwalni do każdej sztuki odzieży przymocowuje się tak zwany klips. Teraz w tunelu RFID czytniki zbierają sygnał radiowy z wbudowanych w nie anten. W ten sposób bez otwierania paczki można stwierdzić, czy liczba sztuk odzieży znajdującej się w kartonie zgadza się z zamówieniem. Jednocześnie w tunelu RFID następuje kodowanie klipsów. To oznacza, że każda sztuka odzieży zyskuje swój unikalny elektroniczny numer, określający nie tylko rodzaj asortymentu, ale nawet jego rozmiar czy kolor. Dzięki temu w każdym momencie wiadomo dokładnie, gdzie znajduje się dana sztuka odzieży.
A co to oznacza w praktyce? W ten sposób sprzedawcy mogą szybko odnaleźć produkt na półce. Wiedzą też dokładnie, kiedy na sali sprzedaży kończy się towar. To dla obsługi sklepu sygnał, że należy go pobrać z zaplecza i uzupełnić, aby klient miał zawsze dostęp do pełnej rozmiarówki. Na etapie zakupu wystarczy odpiąć klips, aby informacje o produkcie pojawiły się w systemie, rejestrując jego sprzedaż. Przyspiesza to proces obsługi klienta przy kasie aż o 70%. Po przyjęciu kartony trafiają do magazynu Miniload.
Magazyn automatyczny Miniload w naszym centrum dystrybucyjnym to jeden z większych tego typu magazynów w Europie Środkowo-Wschodniej. Jednocześnie jesteśmy w stanie pomieścić tu 1 200 000 kartonów. Magazyn podzielony jest na dwie części, posiada 58 alejek, każda o wysokości składowania 20 metrów i długości blisko 100 metrów.
Każdy karton po zeskanowaniu kodu jest rejestrowany w systemie, który automatycznie kieruje go do odpowiedniej alejki magazynu. Stąd pobierany jest przez samoobsługowy dźwig, który umieszcza go na wyznaczonym stanowisku regału. Wydajność miniloadu jest imponująca. To 7,5 tysiąca operacji na godzinę. A co, gdy pojawia się zamówienie z salonu? Automatyczny dźwig pobiera wybrane kartony, które taśmociągiem kierowane są do maszyny sortującej. Potem operator ręcznie je otwiera i wysypuje zawartość. Następnie artykuły wykładane są na taśmociąg. Towar przydzielony do odpowiedniej taśmy na sorterze, po zeskanowaniu przez kamerę trafia do właściwego kartonu. Gdy ten cały się napełni, zostaje wypychany na taśmociąg i rozpoczyna swą podróż. Jego zawartość weryfikowana jest jeszcze w wyjściowych tunelach RFID. W hali działa 5 maszyn sortujących, których łączna wydajność to 50 tysięcy posortowanych jednostek przerobowych na godzinę. Kartony z posortowaną zawartością trafiają na jedną z maszyn, która je zamyka i zakleja ekologiczną taśmą papierową. Każdy karton otrzymuje etykietę, dzięki której kurier wie, do którego salonu ma go dostarczyć. Dziennie magazyn opuszczają ponad 2 miliony sztuk ubrań, 30 tysięcy kartonów i 40 tirów. Docierają nie tylko do Warszawy czy Krakowa, ale także Helsinek, Moskwy, Londynu czy Tel Awiwu.